Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Dzisiaj na naszym pielgrzymim szlaku udamy się do parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha, biskupa i męczennikach w Łanach Wielkich, a następnie wysłuchamy świadectw. Serdecznie zapraszam. Według wielce prawdopodobnych podań przez Stary Żarnowiec obszar dzisiejszej parafii Łany Wielkie przechodził i nauczał święty Wojciech w roku 996. Od początku patronuje on świątyni wybudowanej najpóźniej w 1229 roku, zapewne wzniesionej w miejsce pierwotnej drewnianej. To jedna z najstarszych świątyń w Małopolsce. Dzisiejsza parafia w Łanach Wielkich to teren bardzo starego osadnictwa. Na przełomie IX i X wieku Żarnowiec, czy raczej Stary Żarnowiec, był jednym z głównych ośrodków osadniczych północnego obszaru plemienia Wiślan. Pierwsze wzmianki odnaleziono w źródłach z 1098 roku w kronice Galla Anonima. W 997 roku Wojciech, który wcześniej miał przechodzić przez Łany w drodze do Gniezna, ginie śmiercią męczeńską. Jest kanonizowany już w roku 999. Szybko szerzy się kult i powstają kościoły pod jego wezwaniem. Podobnie było i w Łanach Wielkich. Przez wstawiennictwo świętego Wojciecha i Matki Bożej Królowej Polski módlmy się w intencji naszej Ojczyzny.
Przygoda z Matką Bożą zaczęła się już w dzieciństwie. Najpierw były takie majówki przy kapliczce Matki Bożej i u nas też nie było kościoła. I msze święte były też właśnie przy kapliczce Matki Bożej w niedzielę, w lecie właśnie przy kapliczce, a potem były w salkach takich katechetycznych. I później, jak już poszłam do szkoły średniej, też chodziłyśmy, znaczy się to były takie czasy, w których nie można było z internatu wychodzić czy coś, ale miałyśmy wychowawczynię bardzo dobrą i właśnie pozwalała nam wychodzić na majówkę, na nabożeństwa różańcowe. I później też Jeździliśmy na takie autokarowe pielgrzymki, tam przed maturą z księdzem i potem pojechałyśmy same też, tak w kilka koleżanek, co mieszkałyśmy razem w internacie, pojechałyśmy po maturze właśnie podziękować Matce Bożej za zdaną maturę. Później pracowałam, no i właśnie dowiedziałam się, że jest pielgrzymka na Jasną Górę. I po prostu nie było tak, żeby ktoś nas zachęcił, ale przyszedł do nas ksiądz wikary, który po prostu chodził na pielgrzymki, chyba nawet od początku z Jarosławia, jak była rzeszowska organizowana. I on tak nas zorganizował taką dosyć dużą grupę właśnie z parafii. I pierwszy raz poszłyśmy na tą pielgrzymkę. No nie było łatwo, wiadomo, bo człowiek nieprzygotowany nie wiedział, jak tam co zabrać. I ja jak wróciłam, moja mama mówi, że widziała mnie, jak ja idę do domu i ona powiedziała, że już więcej nie pójdę. Ale po prostu to chyba jeszcze bardziej takie, że na drugi rok poszłam jeszcze i byłam zadowolona, bo nie miałam na drugi rok ani pęcherzy, ani nic. I poszłyśmy w kilka też koleżanek. I potem miałam przerwę, bo takie rodzinne przeżycia różne były i już nie chodziłam, ale miałam tą tęsknotę, nie? I jechałam, brałam czasem dzieci i jechałam do Tuligów, bo tam się zatrzymuje pielgrzymka na obiad i tam czasem porozmawiałam z tymi znajomymi, co po prostu szłam z nimi kiedyś i tego. I tak ta tęsknota trwała, <laughs> nie? Aż moja córka była chyba w gimnazjum i ja tak zachęcałam ją, żeby poszły te dziewczynki na tą pielgrzymkę. I one się zapisały, moja córka się zapisała i sąsiadki. I potem czym było bliżej pielgrzymki, to moja mówi, że po prostu już, że ona by chciała pierwszy raz ze mną, nie? No a ja z różnych powodów myślałam, że nie dam rady, bo i poszłam z nimi, bo mnie panie ze szkoły wychowawczynie namówiły, że chociaż dzień, dwa, ale ja wiedziałam, że jak pójdę dzień, dwa, to już nie wrócę, nie? I poszłam. Potem jeszcze byłam dwa razy na piechotę i stwierdziłam, że ja już nie daję rady. I jak dziewczyny szły w jednym, to był chyba 2003 rok. W każdym razie to była 25. pielgrzymka. Bardzo duża grupa była u nas. I ja mówię, że ich tak odprowadzę w pierwszy dzień samochodem, nie będę podjeżdżać i tak dojechałam do Białobrzegów. Potem okazało się, że dziewczyny mówią, że nie ma samochodu w grupie, a jest duża grupa, pasowałby samochód.
No i ja wróciłam do domu, spakowałam się i pojechałam, nie? I tak to trwało kilkanaście lat. I potem już teraz dalej jakieś tam zdrowotne problemy, ale tak staram się dzień albo dwa być na tej pielgrzymce z pielgrzymami. No do Częstochowy nie zawsze uda mi się dojechać, bo ze względu na moje sprawy zdrowotne. Ale po prostu ja jak jechałam tym samochodem, wiadomo, że nie szłam i nie słyszałam wszystkich konferencji, wszystkiego, tylko tak urywkami jak grupy szły, potem tam ksiądz mi zawsze zostawiał te zeszyciki takie, to sobie mogłam poczytać, a więcej poczytałam potem w domu niż na pielgrzymce, bo jak gdzieś tam się zatrzymywałam, to po prostu ludzie przychodzili i rozmawiali, nie? I każdy, wysłuchałam bardzo dużo takich historii ludzkich, tragedii nawet można powiedzieć. I oni dawali różne takie prośby do Matki Bożej, nie? A ja miałam ten przywilej, można powiedzieć, że jak już dojeżdżaliśmy, dochodziliśmy na ostatnim dniu pielgrzymki, to ja tam w pewnym momencie zaraz rano, jak pielgrzymka dochodziła, tam taki postój był w lesie i jechałam na Jasną Górę już. I wtedy mogłam sobie jeszcze chwilę na spokojnie podejść tam do Matki Bożej i po prostu pomodlić się, wszystkie te prośby przekazać i swojej rodziny, i po prostu co nazbierałam po drodze, bo tego było naprawdę dosyć dużo. I tak jak tu wcześniej już ksiądz też mówił, że nie trzeba było faktycznie nic mówić, nie? Matka Boża, po prostu wystarczyło było patrzeć na nią i łzy płynęły z oczu i wszystko było wiadome. No potem już starałam się jeszcze dojść do ostatniego postoju tam, gdzie się grupa zatrzymywała i po prostu z nimi już wejść oficjalnie na Jasną Górę. No i chwała Panu.
Maryja w moim życiu. Ksiądz każe mówić o Maryi przez chwilę, a ja tu mogłabym tutaj do wieczora mówić. Choć ta Maryja nie zawsze od samego początku była w moim życiu, choć chrzczona byłam u Matki Bożej Bolesnej w Jarosławiu, bo parafii wtedy jeszcze nie było w Pawłosiowie, ale Komunię Świętą pierwszą przyjmowałam już w Pawłosiowie. No ta Maryja była w moim życiu całe życie, ale kiedy dojrzewałam gdzieś tam, chodziłam do kościoła, modliłam się, ale takiej pobożności we mnie nie było. Ta pobożność zaczęła się, kiedy naszą parafię miała nawiedzić Matka Boża Częstochowska i były rekolekcje, które ksiądz zorganizował. Rekolekcje nawet były ewangelizacyjne wtedy. I tak mi się to bardzo to spodobało i jakoś tak czekałam na tą Maryję, bardzo na nią czekałam.
I tam, jak ją zobaczyłam, jakoś tak, nawet trudno to dzisiaj to opisać, bo przecież Maryja nawiedzała parafię i czasem widziałam, jak ludzie czekali na nią, ile emocji w tym było. I tak było podobnie ze mną. Był ksiądz, który prowadził nabożeństwa przed nawiedzeniem i też wtedy jak gdyby powiedział, że może ta Maryja przychodzi dla ciebie, a może skorzystasz z spowiedzi świętej, takiej spowiedzi z całego życia. I ja wtedy skorzystałam z spowiedzi ze swojego całego życia i bardzo byłam szczęśliwa. I zaraz po nawiedzeniu zaczęłam należeć do Róży Różańcowej i poszłam pierwszy raz do Częstochowy. Mojego brata córka jakoś nas wtedy trochę zachęciła. Nie powiem, że też moja koleżanka opowiadała o pielgrzymowaniu rzeszowskim. Mówiła, że nawet krew się lała, że jakoś tak nie zachęcała mnie, opowiadając o tym, że no nie jest fajnie, bo tu boli, tam boli, no ale idź, zobaczysz. To poszłam, zabrałam ze sobą dziecko, które miało 10 lat, było po pierwszej komunii świętej. I nie powiem, że było łatwo, bo ja wtedy jeszcze nawet dobrze nie umiałam modlić się na różańcu. Zapomniałam o tajemnicach, o drodze krzyżowej. Pielgrzymka była dla mnie wielkim przeżyciem i jest do tej chwili, jak widzicie. Wtedy to wszystko poznawałam, patrzyłam, otwierałam szeroko oczy, nawet szczęka mi mogła opaść, jak słuchałam modlitw i historii ludzi i o tym, jak Maryja im pomagała. I ja tak się zmobilizowałam, że no cóż, po pierwszym razie pomyślałam, że już więcej nie pójdę, bo przecież nogi bolą, bo ręce bolą, bo plecy bolą. A moje dziecko za rok mówi: mamusia, musimy butów szukać, jakiegoś plecaka. I tak było przez 10 lat. Pod rząd, a może nawet 13. Bo później dochodziłam. Od czasu do czasu było tak, że do Dąbrowy Tarnowskiej przyjeżdżałam i szłam z grupą świętego brata Alberta z Jarosławia oczywiście. Wszystkich zachęcam bardzo. Ja dużo łask wyprosiłam. Jestem szczęśliwą żoną, matką, teraz już babcią. Moje dzieci są wykształcone. Moja córka wyprosiła sobie dar tego, że jest dzisiaj lekarzem, jest pediatrą. Mój syn jest na aplikacji adwokackiej. Wszystkie polecałam ich i polecam każdego dnia, modląc się na litanii loretańskiej za moje dzieci, nie tylko w maju. Każdego dnia ich polecam właśnie Matce Bożej w litanii loretańskiej. Mam wnuka, którego też wspólnie ze swatową, a może jeszcze nawet nie wiem z kim, wyprosiłyśmy u Matki Bożej ten dar macierzyństwa dla mojej córki i mojego zięcia. Tyle bym chciała jeszcze opowiedzieć, bo pielgrzymka jest wspaniałym przeżyciem. Byłam, <laughs> bo już parę lat teraz ostatnich nie pielgrzymowałam fizycznie, tylko duchowo. Byłam pielęgniarką na pielgrzymce i to też było miłe przeżycie. Jednego razu ksiądz zadał mi za pokutę, żeby właśnie pomagać ludziom na pielgrzymce i to była dosyć ciężka pielgrzymka, pokuta była trudna, ale nie żeby niewykonalna. No.
Staż mój jest 32-letni, więc myślę, że sobie jakoś zawsze radziłam. Zachęcam wszystkich, nawet bardzo. Spróbujcie, zobaczcie, jak Maryja jest dobra, jak prowadzi do Jezusa, jak daje siły każdego dnia. Przecież nie jest łatwo. Nikt nie powiedział, że w życiu ma być łatwo, ale z Maryją zawsze jest łatwo. Zachęcam was wszystkich do pielgrzymowania. Może z grupą świętego brata Alberta z Jarosławia. Szczęść Boże. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tych świadectw, a teraz zapraszam na modlitwę litanią ku czci Matki Bożej. Powoli kończymy majówki, zatem zawierzajmy Matce Bożej te dni, które za nami, owoce, dziękując za nie, ale także te bieżące sprawy, bieżące intencje. A więcej informacji na temat pielgrzymki znajdziecie pod koniec. Szczęść Boże!
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Módl się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, Módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.